O, coś to za chaszcze porosły. O, a tu ktoś buszuje. Dzień dobry, panno Anno. Panna Anna zrywa groszki. Ile masz groszku, pokaż? Oho. Pół skrzynki, a jeszcze trochę na krzaczkach zostało. Pochwalę się trochę, skończyłem chodniczki. Wszystkie grządki są zrobione. Pomidorki posadzone. Tu sobie rośnie dziewanna. Truskaweczki już prawie objedzone. Tu też sobie rośnie dziewanna. Nie będziemy jej przeszkadzać. Na koniec się ześciółkuje na żywe, yy, na żywą ściółkę. O, a tu wszędzie pomidorki. Już sobie nawet kwitną te, które są na dworzu. I o, dyskoteka zajechała. Yy, a tu ogórecznik. A tu mały eksperyment pomiędzy. O, kurki przyszły się przywitać. Cześć, Pokémon! Pokémon! No, pogadaj trochę. Koko, pięknie. No, wracając do tematu, tu jest nasz y, eksperyment. Słoneczniki, y, kukurydza i ogórki. Niestety jakoś ogórki bardzo powolnie rosną, ale rosną. Chcemy sprawdzić, czy dział- będzie działał patent obejrzany gdzieś w internecie, żeby ogórki pięły się po wysokich roślinach. Zakwitły też pory, które przezimowały. Pory rosły całkiem sporej grubości. Już raczej nikt ich nie zje. O, ten jest całkiem, całkiem pokaźny. Tu w ogóle jakieś wyrosły z niego ciało obce. Tego na pewno nie będę jadł. A tu są cebulki, o. A obecnie najlepiej z całego naszego ogrodu prezentuje się jeżyna. I co najlepsze, kompletnie nic z nią nie robiliśmy. A jest cała dosłownie oblepiona owocami i cały czas jeszcze produkuje nowe kwiaty. I druga jeżyna. A tu moje ulubione fasolowe bobki dojrzewają. A teraz idę kosić. Do zobaczenia.